Siema, to jest zapis ze streama, który prowadzę na Twitchu. Zapraszam do oglądania. Nie wiem, gdzie skończyliśmy, nie pamiętam. A wiem gdzie, dobra. Jesteśmy gdzieś, nie wiem, przy hotelu. Dobra. I zaczynamy. W takim razie, jak tu się grało? Aha, strzałkami się grało, dobra. Czyli ja muszę tu przejść. Muszę tam przejść. Jak to się zgasi. Nie wiem, teraz? Kurwa. Jednak nie teraz. Wróciłaś, dobrze, dobrze. Jak ja to chciałem zrobić? Po drugim razie od zaświecenia? Czyli jeszcze raz. I teraz dopiero, nie? O, żem kurwa skoczył. No bo inaczej to chuj, nie? Chyba. Muszę iść przez te... No tak, no. Inaczej nie da rady. Jak to kurwa zrobić? Kurwa. Dobra. Ej, kurwa. I teraz co? I teraz te się nie świeci chyba. Sobie pójdę na te. Co ja mam tu kurwa zrobić? A, chyba wiem. Się lina zrobiła, nie? Na dół. <gasps> Nie, kurwa. Kabel ci tam wisi. Nie idź na E. Właśnie zauważyłem, że kabel wisi. O kurwa, ja muszę od nowa to robić? O ja pierdolę. No to fajnie. No to super, kurwa. Dobra. <laughs> Aż mnie czoło zabolało. Wybacz.
Sterowanie jest trochę upośledzone. Bo <laughs> z opóźnieniem działa. No kur... Spokojnie. Damy radę, chyba. Masz opóźnienie z tymi wiadomościami. Aha. I chuj wychodzi z mojej pomocy. Aha. A spróbuj wyłączyć i włączyć sobie jeszcze raz streama. Może to zadziała jakoś. Proszę, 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 proszę. Dobra, dobra, wstań, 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 wstań. Cudownie. O, dobra. Udało się. Uff, dobra. Pięknie. Wyłączyliśmy prąd, teraz... Nie! Teraz tu. Ja pierdolę. Wiesz, że zawsze jest jakieś opóźnienie. No wiem. No to tak, ale czasami pomaga zrestartowanie, wiesz? Jest lepiej. Chyba dobrze idę. Nie wiem. Tu jest jakiś komin. To jest jakieś szklane coś chyba. Dziwne. Nie da mi to nic, bo na laptopie może i tak by działało, a na cel to nic nie. Aha, dobra. Chyba że tak. Czy mi to coś da, jak tu wejdę? Totalnie nic. A, dobra, wiem już. Wiem, o co chodzi.
Tak mi się wydaje przynajmniej. Fajnie jakbym sobie zrobił tak, żeby sobie jechał już ten hop. Czy to nie da nic? Nie, kurwa! No i chuj, jeszcze raz. Jak się schodzi? Okej. O, właśnie o to mi chodziło. O kurwa. Dobra. To jest jakiś kabel, kurwa? Jakiś wąż? Wow. Okej. Czy ja mam iść tutaj? Okej. Coś mnie tam przygniotło. A tu co jest? O Jezu, tu jest ten. Ten robal cały. Wąż rzeczny. On tu. Jest niebezpieczny. I po co ja tu idę? Aha, tutaj spadł ten znak cały. Po chuj? Nie wiem. Aha, chyba że zrobiłem to po to. Tą konstrukcję rozwaliłem po to, może żeby się nie zabić potem tym robakiem, czy coś, nie wiem, kurwa. No, bo ja idę teraz na lewo robakiem. No, aha, i tu jest słońce, dobra. No dobra.
Słońce czy światło? Może bardziej... Może bardziej światło. Co to jest to? To nic nie jest, okej. Kurwa, nie wiem. Nie wiem, kurwa, gdzie ja idę. Tu jest coś dziwnego, nie chcę na to stawać chyba. Kurwa, albo musiałem na to stawać? Nie wiem. Ej, kurwa, nie. Tego nie przeskoczę, nie ma chuja. Ale dobra, czyli na to sobie stanę. Aha, no chyba sobie żartujecie, kurwa. Dobra, jeszcze raz. A teraz sobie, kurwa, zwolnię tutaj. Dobra, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, o co chodzi. Muszę to przeskoczyć. Tą piłę przez to pudełko. <laughs> No nie? Albo je zatrzymać w jakiś sposób? Hop, hop, no kurwa nie wiem. No kurwa nie da się zatrzymać tego pudełka. On zaczyna je pchać automatycznie. I nie mogę też chyba zwolnić, żeby jakby nie pchał tego. Więc muszę chyba to przeskoczyć jakoś. Ja pierdolę.
Lis. Niech to się uda. O kurwa, udało się, ja pierdolę. Dobra, nice. Zjadło mi to gówno. I co? Nie wiem, czy ja tu mam iść. Nie. Aha, dobra. Muszę się wrócić teraz po prostu. Dobra. Okej. No to wracamy w takim razie. Wracamy po jakichś, nie wiem, konstrukcjach dziwnych. Ale cię ta piła rżnie, no. Czyli ja to pewnie muszę jakoś tak, kurwa, rozbujać, nie? Dobra. I teraz biegniemy i, kurwa, módlmy się, żeby się udało. Nie no, nie chuja, co ja mam, kurwa, zrobić innego? Ech. Tutaj nie doskoczę, kurwa. Znaczy, no myślę, że coś takiego trzeba jakąś taką bujankę zrobić, nie? Ale kurwa, jak? Może jeszcze bardziej ona się ma bujać? Nie wiem, kurwa. Czy ona się buja bardziej?
O! Dobra, o to chodziło. Boże święte. Masakra, kurwa. Okej, tu chyba wiem już, o co chodzi. Ja pierdolę. Ale dobrze. Coraz lepiej jest. Aha, i teraz jest tutaj ta winda cała, nie? Co, i ona mnie weźmie do góry tu? Nie wiem czemu, ale mogę ją huśtać. Uj, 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 uj. Co to, kurwa? Tu są jakieś kolce? Nie. Okej. Dźwignia. Boję się, co ona może robić, ale... O! Muszę tutaj coś, kurwa, przetransportować, ale nie wiem co. Kurwa, wracaj. Coś tu muszę rozjebać. A, o, widzisz. Dobrze wiedzieć.
A no to tutaj to chuj, no okej, i co? <gasps> Jakby to tak pierdolnąć, żeby to się właśnie rozbujało. I teraz szybko sobie tutaj to jakby zrzucić na dół. No, kurwa, nie wiem, co ja zrobiłem, tak szczerze. Zobaczymy, nie wiem, może to się jakoś, kurwa, zniszczy teraz? No kurwa, ej. Nie rozumiem. Nie rozumiem, kurwa, o chuj tu chodzi. Może bardziej na środek? No i gówno. No i co to dało? To gówno dało. Mam jeszcze jeden pomysł, ale nie wiem, czy on zadziała. <clears throat> Okej. No nie, no kurwa, nie wiem. Może tu jest jeszcze gdzieś jedno pudło, czy coś. A, to kurwa... To zjeżdżaj na dół. A to mnie zabije? Zabije. Okej. Ale dobra, teraz już możemy zrobić coś innego.
Weźmiemy sobie to tutaj. Czy tu coś mogę wziąć stąd? Nie mogę. Sobie wejdziemy tu. Ej, o kurwa. Tutaj. I czy tutaj coś jest? Co mógłbym wziąć? To jest ten gówniak taki. Co mnie ten. Wygląda na to, że kurwa tu nie ma żadnego pudła. Do góry nie wskoczę. Tu nic nie zbiorę. Do węża też nie doskoczę. Z dołu chyba też chuj, no. Ej, wiem chyba, wymyśliłem. Chyba wiem. Chyba wiem, o co chodzi. To sobie jedzie na dół. I ja sobie to tutaj, o. O, żeby wskoczyć na to do góry. O, i tam sobie... Nie mam pojęcia, głowa nie pomaga. Kurwa, się zagapiłem, no nie. Ale o to chodzi chyba. I tam muszę się złapać liny. Dobra. Jesteśmy coś do przodu, jest git. Ty do góry? Dawaj.
Dobra. No spokojnie. No kurwa. Jeszcze raz. Nice, udało się, kurwa. Ej! To nie o to chodziło? Tam tylko była znajdźka? Nie gadajcie nawet. Bez kurwa jaj. Kurwa, no nie gadajcie nawet. Ale to kurwa... No to jak? Niby kurwa, co? Jak? No stąd to tym bardziej kurwa nie dam rady tego wciągnąć chyba, nie? No tak też się nie uda.
Żeby to tak, o, ujnąć? No nie, no chuja chyba. Nie no, nie da rady tak. Ale po chuja mogę tak robić?